Zobaczcie, Fata Morgana. To się nagrywa czy nie? Ty, ale jaja. Duchy. Widziałeś to? Widziałeś to? Widziałeś to? Słuchajcie, dobra. Weź to jakoś połóż, żeby to można było oprzeć. Nie powinienem nagrywać takiej dużej rozdzielczości mojego ryja. Ale dobra. Fajnie jest ten 60 FPS, tak? Wszystko jest takie płynne. Płynne. Dobra, ludziska, <laughs> co oto wada. Mi to nie działało przez... To jest ten Volvo, ten taki wyczuwacz, tak? Co wyczuwa odległości, ci piszczy, piszczy, to jest głupota, albo na przykład ci hamuje, jak coś tam czuje, że ty tego nie widziałeś. No ludzie, to jest głupota, to jest najgorsza głupota. Z tym się nie da jeździć, bo to ten alarm, tak? Jak chcesz kogoś wyprzedzić. No szczególnie, ludzie, to jest pomyłka. Jak ja mam na 105 kaganiec, to jest pomyłka mieć te systemy, bo jak ktoś jedzie 104, no to ja się muszę przybliżyć do maksa, na maksa, żeby go wyprzedzić, a nie, przybliżysz się na maksa i ci alarm wchodzi. I czy ty słuchasz radia, czy gadasz na Bluetooth przez radio w Volvie na przykład, to ci przerywa, kompletnie ci przerywa, nic nie słyszysz, nie tylko słyszysz alarm. To jest dla mnie najgorsza głupota. Czasami ten alarm ci dosłownie z tyłka coś wymyśla, bo ktoś cię ściął, od razu ci kurde dzwoni, piszczy, ja mówię, no kurde. Ludzie, to jest najgłupsze, co może być. Tak samo te bębny. Te bębny to można przynajmniej sobie wyłączyć tym guzikiem przez 15 minut bodajże. Potem znowu ci bębni, jak najedziesz na pas jakiś, tak? Czasami bębny ci bębnią, dlatego że źle czyta pasy na przykład, nie? I tam jakaś dziura była, czy tam coś. I to czyta i ci bębni. <laughs> I to przerywa ci radio, przerywa ci rozmowę. To jest najgłupszy wymysł Volva, to jest najgłupszy wymysł Volva. Ale chociaż to można wyłączyć na chwilę, tak? Te systemy można zakleić, ale tam no u nas w firmie nie chcą, żeby tego zaklejać, bo jak coś się stanie, to ty będziesz odpowiedzialny. Więc nie wiem, czy ja to będę zaklejał, czy nie, bo wcześniej mi to nie działało, teraz naprawili to. I ludzie, to jest tragedia, to jest tragedia. Tragedia dlatego, że nie dość, że ci to dzwoni cały czas, nie da się wyprzedzić. No nie możesz nikogo wyprzedzić, więc nie jedziesz na maksimum tak jakbyś mógł, tak? Bo jedzie ktoś 104, trudno go wyprzedzić, chyba że naprawdę jest, widzisz, że jest prosta taka, żeby już nikogo nie blokować, to wyprzedzasz go wtedy, ale musisz ileś tam tych metrów mieć, żeby go wyprzedzić, żeby nie być przed nim, czy tam za nim raczej, bo ci będzie alarm napieprzał przez non-stop, nie?
Co jeszcze mogę dodać? Aha, no dobra. Najgorsze, ale najgorsze, ludzie, co jest, ja się zastanawiam, czy ja tego nie zakleję dla mojego własnego bezpieczeństwa. Jechałem i tu Rafał też tak samo się ze mną zgodzi, bo sam on tam nawet mówił, że on dla bezpieczeństwa to zakleja, dla własnego bezpieczeństwa, bo ten system, on nie wiem, to nie jest, on nie jest wypracowany tutaj w Ameryce, tak? Ja jechałem na przykład na prostej drodze, tak? Był most, kolejowy taki most, nie? Dość niski, tam 4,5 metra czy 5 metrów, nie wiem, ale niski był most. Znaczy niski, no nie niski, ale są te pręty, tak? U góry, po bokach, tak? Ja normalnie jadę, jest mokra nawierzchnia, tam jakieś takie kałuże tego, wszystko topnieje, śnieg, tak? No mokro, mokro, no było dość mokro, dużo, dużo, po prostu taka kałuża była przed tym mostem, tak? Bo to kolejny itp. Itd., nie? Z naprzeciwka jadą samochody i ten system VADA, VADA, nie wiem, co to znaczy, trzeba by zobaczyć, Volvo Assist, dobra, no nieważne, to trzeba wygooglać, bo tak nawet mnie nie interesuje, to miałem to gdzieś na przykład, co to znaczy, bo to jest dla mnie, to jest kupa, kurwa, ścierwa, nie? I on nagle alarm i hamuje, ale to na chama, ludzie, na chama. Ja, kurde, nie straciłem, jak to powiedzieć, nie straciłem kontroli nad ciężarówką, ale minimalnie w poślizg wpadł, bo on hamuje na kałuży. No na kałuży hamujesz, jest ten hydroplaning taki, jak strasznie zahamujesz, że mnie minimalnie zniosło na drugi pas. Samochody akurat były ileś tam metrów przede mną, więc nic się nie stało, ale gdyby ten samochód był przy mnie, ja bym się otarł. Nie byłoby jakiegoś, nie byłoby zderzenia czołowego, ale bym otarł się o samochód, albo jakby ciężarówka była, to już w ogóle by, no byśmy się otarli po prostu razem, nie? Więc to jest system, który po prostu on hamuje na chama. Ja mówię, no jak może taki system być, że on na przykład, nie wiem, co on wyczuł na moście, czy ten, mi się zdaje, jedyne co mogę stłumaczyć, on jakoś wyczuł, że ten most jest niski i dla niego to był alarm, ale ludzie, hamulce, że aż mi serce podeszło do gardła, bo ja się tego nie spodziewałem. Ale a gdyby to był lód, gdyby to była oblodzona nawierzchnia, ludzie, to ja bym wpadł w poślizg, no ja bym miał wypadek czołowy na przykład, nie? I na przykład ja gdybym był milionerem, miałem Volvo, ścierwo korporację Volvo USA, czy tam Volvo Ameryka, North America, czy jak to się nazywa, ja bym tych skurwysynów, ja bym zniszczył ich. Zniszczył ich dlatego, że ja jestem pewny, trzeba by poszukać na internecie, ale szukałem na przykład, szukałem, nie wiem, czy to dlaczego nic nie wychodzi, bo tu ludzie, to Rafał i ja nie jesteśmy jedyni, którzy to mają.
Są setki tysięcy ludzi, którzy to mają. Ja jestem pewny, że były wypadki przez to. Czy to ratuje? Na pewno ratuje ten system w jakichś takich okolicznościach, ale w mojej okoliczności, no to ja bym wpadł w poślizg, gdyby było oblodzone wszystko. Ja bym się spieprzył, ja bym, kurde, poleciałbym, zmiótł samochody, bym zabił ludzi. A jak ciężarówka była, to byśmy mieli czołowe. Akurat, że to było mokro, mnie minimalnie zniosło, ale mówię, nie było to ekstremalne, nie będę przesadzał. Gdyby samochody były, bym po prostu się otarł o samochód. No ludzie, no i przez system, nie przeze mnie, przez głupi system Volvo, który jest niewypracowany. W Europie podobno jest o wiele lepsza technologia i w Europie ten system się nie myli. Rafał to zakleja, bo on mówi, że kilka razy miał, że jedzie, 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 ktoś go ściął, ale ściął i już na zakręt wyjeżdżał, a ten po hamulcach i Rafał też, kurde, nie wiem, czy on tam, czy to było na suchym akurat, on mówi, że tam nie stracił kontroli, ale to jest takie, to jest szok, bo ty nie wiesz, co się dzieje, tak? W tym sekundzie. Raz było Rafał, że mówi na zakręcie, była skała i on tą skałę wyczuł, że to jest jakieś niebezpieczeństwo i też, ale po hamulcach tak strasznie, że Rafał to samo mówi, no kurde, serce do gardła ci podchodzi, bo Rafał mówi, gdyby to było zaśnieżone, czy nawet nawierzchnia byłaby mokra, Rafał by stracił kontrolę, i by się wpieprzył w tą skałę właśnie, nie? No ludzie, to jest głupota, tak? Dla mnie to jest najgłupszy system, co może być, nie? I Rafał jeszcze tam miał, Rafał nie, miał kilka, on tak powiedział mi chyba z 4-5 przykładów. Ja to jest pierwszy raz ten przykład miałem wczoraj. I ludzie, dla mnie, ja po prostu się boję z tym systemem jeździć, bo to jest dla mojego bezpieczeństwa. To jest dla mojego, ja się boję tego systemu dla mojego bezpieczeństwa. Bo jak ja, kurde, kiedyś przez lewe ramię, tfu, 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 bym, kurde, miał wypadek czołowy, czy kaleką ja bym został, czy kogoś bym zrobił kaleką, i przez ten system, to ja bym, to Volvo to powinno, kurwa, za to odpowiadać, tak? Tylko że ja nie chcę takiej sytuacji, ja nie chcę, żeby taka sytuacja się stała, więc ja chyba też zacznę to zaklejać, ze względu na moje bezpieczeństwo. Więc ludzie, system, który jest zrobiony dla bezpieczeństwa, kierowca musi ten system zaklejać dla jego własnego bezpieczeństwa, bo źle wyczuwa, ten czujnik źle coś wyczuwa, są błędy w tym, tak? Więc jak to jest błędny system, po kiego go wpierdalać w ciężarówce, która jedziesz, kurde, masz 30 ton i na śniegu ci zahamuje, kurde, ciężarówka i ty się wypierniczysz, kurde, i zamieciesz innych, kurde, zabijesz ludzi i sam siebie jeszcze, nie? Przez to, że był wadliwy system, źle czyta, coś źle czyta, nie, ludzie, więc to jest porażka, nie? To jest moje. Jak to na pewno w jakichś sytuacjach ratuje, tak to jest tak niedopracowane, że on dosłownie z dupy wyciąga sobie jakiś cokolwiek, co on myśli, to jest bezpieczeństwo i on ci hamuje. I on ci hamuje sam. I to mówię, to nie jest to jest po prostu, dla mnie to jest, no jak można nastawić ciężarówkę, że ona ci hamuje, ale tak jak ty byś nacisnął po prostu na hamulec i kurde, nieważne, czy jest śnieg, czy nie. To nawet ja gdybym wiedział, Że jadę na śniegu i coś leży na drodze, ludzie, ja bym to z głową chciał zahamować, a nie na chama, że ja wtedy zmiotę wszystkich po prostu, no. To jest najgłupszy system, jaki może być, no. Tyle o tym, tak? <laughs> Więc oprócz tego, ludzie, no Volvo jest jak Volvo. Jest okej, no, wygodne jest, tak? Nie mam tu awarii w tym Volvo, oprócz tych, wiadomo, na razie jest jeszcze zima, więc jeszcze się nie wkurwiam, ale będą filmiki, jak będę się wkurwiał, że tam jest, że fucking nie leci mi powietrze z przodu, a jest 30 stopni w Teksasie, a powietrze mi z przodu daje ciepło, ciepło, więc robi mi się 50 stopni w ciężarówce, nie? To jest fucking paradoks, nie? Oprócz tego Volvuś to wygodny, ale tak naprawdę wiecie co, myślę o korporacji Volvo, fuck you. A ludziska, jeszcze co jedno zapomniałem wam powiedzieć, tu jakiś prince stoi. Zapomniałem właśnie wspomnieć o firance, tak? Patrzcie, ta firanka to jest taka, słuchajcie, no nie wiem jak to, czy to widać, bo tak trochę trudno to się nagrywa. To jest taka całokształt firanki, tak? Czasami Volvo, czekajcie, czasami Volvo ma dwie takie części, tak? Czyli na przykład jedna część i druga część, tak? Czyli masz na przykład takie firanki, które się zamykasz tak jak tutaj. A tutaj akurat jest jakaś opcja, że to jest tylko jedna firanka, więc ja mówię, no wolałbym dwie firanki, no ale dobra, ludziska, już nie będę tak marudził. Ludzie, patrzcie, jest, która jest godzina? Szósta. Jest szósta wieczorem, słońce świeci, jest minus 7 stopni, ludzie. Jest minus 7 stopni. Czekajcie. Jest minus 7 stopni, więc ja mówię, tak zapomniałem, bo czasami tak człowiek nagrywa jakiś filmik, zapomni czegoś dopowiedzieć. Ludzie, jest minus 7 stopni. Od kiedy ja zacząłem nagrywać, czekajcie, tamten filmik nagrałem. Znaczy tamten, to jest cały czas ten jeden filmik, tak, ale jak nagrywałem to i rzucałem pluszakami, to była mniej więcej 12:01 w południe, tak? Jest teraz szósta. Ludzie, nigdy nie jeździłem czarną ciężarówką i co, jestem w szoku. Ja wiem, że czarne przyciąga słońce, ale na przykład było dzisiaj minus 8, minus 7, minus 7, jest chyba teraz minus 6 czy minus 7. Cały czas sprawdzam. Ludzie, ja mam wyłączoną ciężarówkę. Co pierwszy raz się spotykam z tym, że jak jest... Ludzie, no minus 7, ja nie mam tu Webasto, znaczy Webasto jest, ale nie działa, tak? Mówiłem mechanikom, że Webasto jest, czy można odblokować, czy tam coś się stało, nie wiem, no powiedzieli, że no Webasta oni raczej jak już nie działa, to oni to olewają, tak, nie opłaca im się, no nie wiem, no nieważne, szkoda, szkoda, bo mówię, Kanada to jest zimny kraj, Webasto bym używał cały czas, ale jak no nie działa, to nie działa, tak, ale jest podłączony, jest, tylko że no nie działa, no nie wiem czemu. Tak jak ta lodówka tu była, lodówkę wymienili, dobrze to jest to.
Webasta nie chcą naprawić, no ale dobra, to jest polityka firmy, tam ich brocha, nieważne. Ale czarna ciężarówka, ludzie, ja mam już przez 6 godzin wyłączoną ciężarówkę, tak? Wyłączoną ciężarówkę. Ja się dziwię, że ta ciężarówka tak przyciąga słońce, że jest minus, ludzie, 6, minus 7 stopni. Jak jest na słońcu, ludzie, to macie ją wyłączoną i to jest dosłownie ogrzewalnia. Ogrzewalnia. Ja pamiętam, czekaj, gdzie to było? Kurczę, gdzieś stałem w jakimś stanie i też to, mówię, muszę powiedzieć to w patoaktualizacji, czy tam w tym, nie w patoaktualizacji, tylko w tym, w recenzji Volva. Było 5 stopni, 6 stopni, słońce świeciło. Ludzie, ja musiałem, ciężarówka zgaszona, co normalnie każda inna ciężarówka na 5-6 stopni, po jakimś czasie trzeba odpalić, tak? Troszeczkę nagrzać. Jeżeli masz Webasto, to tam się nie martwisz. Ja musiałem okna otwierać z przodu, czy tam nieważne, gdzie, no okna otwierać tak, bo było za gorąco, bo jednak ta czarna ciężarówka przyciąga tak to słońce, że ludzi jest minus 7, ja przez 6-7 godzin mam wyłączoną ciężarówkę. Jest dalej mi ciepło. Więc ja po raz pierwszy się przekonałem, jak kolor ciężarówki zmienia kompletnie perspektywę nagrzania w środku. No ludzie, jak można 6-7 godzin na minus 6-7 stopni, 6, 7, 8 stopni, słońce, no bo słońce, no nieważne, ale tak, ale w każdej innej ciężarówce słońce, nie słońce, minus 6 po jakimś czasie musisz odpalić, bo jest zimno, tak? Ta ciężarówka się nagrzewa, ludzie, no ja nie wiem. Jestem w szoku, ale no czarny przyciąga słońce, ale nie wiedziałem, że aż tak. Nie wiedziałem, że aż tak, no. I mówię, w 5 stopniach Celsjusza, 5-6 stopni, ja muszę okna otwierać, bo jest gorąco, ludzie, no to jest... No niby ekonomiczne, tak? <laughs> W jakimś sensie, ale czego ja się boję? Ponieważ ta ciężarówka, Volvuś kochany, nie ma klimatyzacji z przodu i na przykład ciepłe powietrze grzeje, jak jestem na postoju. Czego ja się boję? Jejku, jak to będzie lato, na przykład takie 25-30 stopni w Teksasie, to ta ciężarówka jeszcze promienie słońca tak to nagrzeje tą ciężarówkę, że to będzie 50 stopni w środku i tutaj leci ciepłe powietrze, żeby mieć klimę nastawioną. Z tyłu leci klima, tak, ale ja ludzie, no nie wiem, ja to będzie tragedia, to ja nie wiem, jak to zrobię, nie? Nie wiem, jak to zrobię. No bo tu ja się zagrzeję, tak? Zagrzeję się. Jak przy minus 6-7 stopni ja muszę wyłączać ciężarówkę, przy 5 stopniach 6 muszę otwierać okna, bo się grzeje. Jak jest słońce, jak nie ma słońca, o ludziska, to kurde godzina i musisz odpalać, bo jest zimno, tak? Ale w lato, jak będzie 30 stopni, Z przodu nie działa klima, tylko z tyłu, dzięki Bogu, że w ogóle z tyłu działa. O ludzie, tylko to będzie smażalnia, to będzie smażalnia, no. No ale dobra, słuchajcie, no zobaczymy. To jest do jeszcze opowiedzenia, nie wiem, kiedy filmik ten się pojawi, to jest jeszcze do opowiedzenia, jak tam prawie było, jak będzie itp. Itd. Więc te pluszaki, co leciały, miało być na końcu, <laughs> no nie będzie na końcu, tylko było w środku filmu w końcu, tak? No dobra, ludziska, no co ja jeszcze mogę powiedzieć? Jak coś mi się przypomni, powiem, jak nie, to do zobaczenia nigdy na następnych filmikach. Elo, pozdro 600, pał, itp. Itd. Nie? No dobra.